Dalej.
Dawaj.
Dobrze. Odsuń się teraz.
O lo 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 lo. Otwieram drzwi.
Zginął.
Zginął?
Dobra, zginął. Tak. Zabiłem go.
Uh, spoko.
Dobrze, można teraz chodzić i sobie pozbierać.
Ja tu jakiegoś... Dobra, poszedł.
Uwaga, można sobie zbierać amunicję już.
Popatrzę, czy tam wszystko ogarnięte.
Daliśmy radę. Nice, podoba mi się.
No bez kitu, na, na boso biegał, no.
A stań przy tym, stań przy tym czymś tutaj teraz.
Eksperyment chcesz jakiś zrobić? Co to jest?
No, stań. O! Czemu? A stań jeszcze raz. Bo coś dziwnego się dzieje. O! Zostałem.
Weź, weź mnie nie denerwuj.
Kurde.
Weź nie rób, bo życie tracę.
<laughs> I jeszcze raz.
Co za człowiek.
Oj tam, oj tam. Idziemy dalej. Nie ma czasu na zabawy w żołnierzyki.
Mm.
O, klucz.
No.
Skrzynia.
<laughs>
O.
Co to masz w skrzynce?
Uuu, skarby same. Kasa. Szmaragdy.
Wow. Będziemy bogaci, tak?
No, idziemy dalej. Patrzymy, co się dzieje.
O!
Aż wygina dziupilina. O.
Wyginam śmiało ciało.
Ale nie powiesz, oni są bardzo męczący czasami.
Kto?
Przeciwnicy?
Mówię, że męczące są te wczytywania.
Oni też są męczący. Też to zależy. Ziółko?
Pam, pram, pram. Czy tutaj musimy iść w stronę tej bramy?
Chyba tak. Teraz się przygotuj, że podczas czegoś trzeba będzie przyciskać przyciski.
Żeby wiedzieć jeszcze jakie przyciski, to byłoby spoko.
F I V, A i D. A, D, F, V. To musisz wiedzieć, kiedy przyciskać. I pamiętaj, jak są kombinacje przycisków, to razem przyciskamy. Żebyś nie dał...
Oj, oj.
Do tych kruków.
Lub nad głową, strach. Słyszałem motor. A! O, dałeś radę, brawo. Tak.
Ale ma twarz.
O, o. O! W ostatnim momencie udało się. Już myślałem, myślałem, że nie przycisnąłem dobrze. O! To strzela. A to ci przywalił snajpereczką tam. O ty kurwa.
O, ale...
Uuu.
Uuu. Ale go pocisnął.
Jak zwykle oni pojawiają się, kiedy już nie trzeba. Jak to mówię.
Dokładnie.
Man, am I glad to see you guys.
Delta Team Captain Stone.
Chris Redfield.
Sheva.
Thanks, Josh. I owe you one.
You guys know each other.
I trained under Josh. He taught me everything I know.
Sheva became little sister of the team.
Instruktorem.
Now, Sheva, you must continue your search for Irving.
Mm.
According to the data we retrieved from the hard drive, we believe he has moved on to the mining area. There's more info inside. We will follow after taking care of business here. And keep your radio handy just in case.
Thanks, Josh.
O. Też chcę taki tablecik.
<laughs> Uuu, jakaś inna.
I
Chris, are you all right?
Jedna z najlepszych dup w tej grze.
This picture, it's...
Wow, jakiś ranking już opracowałeś?
Uh, forget it. It's nothing. Let's move out.
Nie musiałem. Ranking istnieje. O, ciekawe jak staty.
Eee. <laughs>
A, pocisnąłem cię. Więcej zabitych, celność lepsza. No. Dobra.
Sheva, do you know where the mines are?
Past the station. Not too far from here. Follow me.
No! Lecim!
Co ty robisz? Jakiś ptasi taniec?
Strzelam. O,
Dobra.
masz amunicję.
To mówisz, jakie rozrywki dzisiaj dla nas masz?
Jak...
Znaczy dla naszych widzów.
Zobacz. Zobaczysz? Chodź za mną, chodź.
Idę za twoim pięknym głosem.
Pos- Posłuchaj słodziutki, chodź za mną do dziupli. O, uwaga. Zaraz będzie nawalanka.
Siusiu.
Mm. Się boisz, co się boisz? Idź do przodu, masz pierwszeństwo.
Czemu zwalniasz? O, dziękuję. Kurde.
Uwaga. <laughs> Ale się tutaj zrobi.
Ty, palcami robię. Ale nasz...
Strzelaj! Strzelaj!
Na co?
To pieska, no. Dobra, ja biorę amunicję się.
Patrz.
Piesek za tobą, piesek za tobą, piesek za tobą. Ale fajny, nie? Brzyd, taki brzydki.
Taki trochę jakby taki...
O.
To jest jakieś połączenie owczarka niemieckiego z tym, z hieną? Nie.
No coś... O, uwaga, następny!
Dobra, czekaj, tu mam...
A, nie!
Nie wszedłbym, widziałem. Po co rozmawiam?
Śpnij!
A czemu ty się bawisz z psami?
O, dorwał mnie. E, niegrzeczny piesek.
Wow, co jest?
No, ty masz go, ty masz lepiej. Bo mnie biją.
Zaraz się wkurzę, z granatu zacznę. Napierniczać z granata.
A, idę, idę.
Otoczyli mnie, otoczyli. Żartowałem, jeszcze żyję. O, dobra. Polek martwy.
Masz tutaj ten amunicję sobie weź, ja idę na górę.
Oj, dziękuję.
I tu na górę chodź. Bo tu są snajperzy jeszcze.
No, dobra, to ja się rozejrzę po terenie trochę. Zobaczę, co tutaj jest.
Tak, jak chcesz. Ja się pobawię.
Wejść na górę, wow. Mm. Mm.
Mm.
O, dostałem.
Aha, dobra.
Tylko poczekaj tam na mnie, nie? Znaczy i tak, i tak musisz na górę wejść. Ale spoko.
Ehm, dobrze, ja, ja zwiedzam mapę. Ja, ja, ja szukam skarbów.
O!
Teraz jest gorączka złota, Amber Gold, wiesz, to złoto gdzieś zgubiło. Ja sobie go szukam, nie?
No.
Masz jakiś pomysł? Może gdzieś tutaj będzie.
O, znalazłem, znalazłem.
Złoto?
Może. Ale no, znalazłem już.
Szkoda, że ja ciebie nie mogę znaleźć, bo naprawdę przydałoby się, abym cię znalazł.
Do góry, tak jak ja wchodziłem.
Moja nawigacja mnie zhańbiła.
No, popatrz, gdzie jest.
Dobra, co, coś ogarniam, ogarniam, chyba.
No, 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 dobrze. Patrz, jestem.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Chodź. Tu na górę.
Patrzałem trochę na lewo, na prawo.
Zapraszam. <laughs>
Dobra.